Dobry wieczór, dobry wieczór. Parę słów na temat sytuacji w Polsce. Stoimy u progu wyborów prezydenckich. My nie wiemy, kto będzie prezydentem, aczkolwiek ludzie, którzy pociągają za sznurki, oni doskonale wiedzą, kto nim będzie. Jestem przekonany, że nowy prezydent ma pełen pakiet rozkazów do wykonania, które to rozkazy mogą być bardzo niełaskawe dla nas, Polaków. Mój młodszy kolega, który ma dwadzieścia osiem lat, u niego żandarmeria wojskowa była się upominać trzy razy. Coś czuję, że polskie wojska zostaną wysłane za wschodnią granicę. Z tego względu, że panowie nie mogą się dogadać. Wyciekły dokumenty, które podał Grzegorz Braun, iż wojna na Ukrainie jest to wybryk amerykański. Wszystkim sterowano i steruje się nadal z Niemiec, a prawą ręką amerykańskiego generała jest wysoko postawiony polski oficer. Te informacje podał Grzegorz Braun. No cóż, on nie ma żadnego interesu w tym, żeby nas okłamywać. I uważam, że wszystkie zbrodnie oraz wypadki samochodowe, które popełniają bracia ze wschodu u nas w kraju, powinny nam dać jasno do myślenia i do i kopa do działania, abyśmy jak najszybciej, my jako Polacy, postąpili w taki sposób, aby pozbyć się braci ze wschodu z naszego kraju, ponieważ oni nie robią nam nic dobrego, oni robią wszystko to, co najgorsze u nas w kraju za pomoc, której im udzieliliśmy, a Polska, jak wiadomo, dała im najwięcej. To teraz otrzymujemy od nich dziękuję w postaci śmiertelnych wypadków, zbrodni, morderstw i napadów. Źle to wygląda. Dobrej nocy.